Cześć, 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 witam na krótkiej transmisji. Raz, dwa, raz, dwa, jak jest z dźwiękiem. Marin, siemanko, kłaniam się nisko. Dlaczego jeszcze ja nie mam fioletowej fajki, a ty już masz? Dlaczego kurwa tak jest? Siemanko, siemanko, siemanko. I może tej kurwie z domu rower wynieść, jak już będzie spała po gorącym seksie. Będzie sobie spała tam. A ty po cichutku wynosisz jej najnowszego Specialized na S-Worksie za 50 koła. Nie dość, że poruchał, to wyruchał. Zobacz tą grę słów. <laughs> Wyruchał na rower. <laughs> Kurwa. Kończę zaraz, bo jest dzisiaj za grubo. <clears throat> Tak. Witam, witam, Big Smoke 420. Czy fryzura ma wpływ na prędkość roweru? Może mieć, jeśli jeździć bez kasku. Jak jeździsz w kasku, to jest duże prawdopodobieństwo, że twoja fryzura będzie pod kaskiem. Czy braciak też odpalił za kizersy? Nie, nic mi nie odpalił. Rzeczywiście, największe nerwy człowiek gotuje sobie sam, nie? A czasem na przykład cię denerwuje ktoś, o masz na przykład takiego chłopa i kiedy vlog z siłowni, nie? I wiesz, to jest zabawne, wiadomo, że to jest mem, nie? To jest śmieszne, ale patrz, chłop się zarejestrował, obserwuje mnie od 3 kwietnia 2022. No niech wykurwia mi stąd, jebany świeżak, cyk. Te żarty są śmieszne, ale jak jesteś na przykład 2018, nie? Czyli oglądałeś mnie od dawna. O, kiedy trening po 5 piwach? Zobaczmy tego, pozytywny... O, zobaczcie, 30 marzec 2018. Pytaj, nawet starą mi zwyzywaj, nie ma z tym problemu. Ale jak wiesz, ktoś przychodzi, wiesz, musi być jakaś hierarchia, musi być jakaś hierarchia. Ktoś przychodził, było tu 100 widzów, były mega nudy, 5 złotych wysłał. I dlaczego ja mam go tak samo traktować jak gościa, który oglądał sobie shota? Jebać ci starą w GTA. I on przychodzi i on tu kurwa będzie mnie pytał, kiedy trening po 5 piwach. Jakie porady dla maturzystów? Dużo spokoju, dystansu. No i co? Ciasna, fajna taka czapeczka na włosy, żeby ci nie leciało jak do maka będziesz kurwa tam ciął frytasy i kurczaki. Powodzonka w życiu. Aga złota kobieta. Aga to jest złota kobieta. Aga to jest złota kobieta. Ja sam siebie nie oglądam, bo jak słyszę siebie, to czasem kurwa słyszę, ja pierdolę, co on pierdoli. Ale ta kobiecina, która mnie słucha, to już ile ja streamuję? No z 5 lat i słucha tego cały czas, czasem za to... Aga musi chodzić na terapię, chodzi, siedzi w parku i tak się godzinę patrzy w łąkę. No. <laughs> I tam, muszę wracać znowu do mojego życia. Znowu do niego. <laughs> Ja bym tak robił, serio. No. Będą, na subach będzie mniej kaski. Dlatego zapraszam dzisiaj wszystkich do Hell's Drop. Moje kod zniżkowy to Platynow. Wylosuj swoją kurwa skórkę do Counter Strike'a. 2 dolarki kurwa startowe. Pamiętajcie, że mamy jeszcze współpracę z Logitechem, z kawiarnią kurwa Kraków, kebab ostra jazda, New Balance, Reebok. Widzimy się na Majorze niedługo też. <laughs> Tak będą streamy wyglądać niedługo. <laughs> Napierdalam reklamami. Nie no, będzie dawanie dupy, ale jeszcze nie dzisiaj. Sponsorom.
Czy zrobisz gagri gagri? Gagri gagri. Nie wiem, co to jest, ale zrobiłem. Współczucie dla kacujących. Trzymajcie się, kacujący. Trzymajcie się. Ja będę zajebiście się bawił na rowerze, a wy kurwy będziecie leżeć i drgawki mieć.
Wiadomo, szacunek jest i musi być do każdego człowieka, ale bardziej mi chodzi o sferę życia.
<laughs> Pijcie dalej, kurwy. Na mordę może ci ktoś usiąść? Na pewno, na pewno, no. Przyjemności co niemiara, no. Siadanie na mordę jest super. Jeszcze jak ktoś na twoją siada, oczywiście jakaś kobitka sympatyczna, ale i nie oceniam. Siadajcie sobie, kto komu chce. Miłość is miłość. Love is love. Suby będą suby. No szczerze, no mówię wam szczerze, no ja jestem po takiej rozmowie z Twitchem i ja miałem mieć tak zwany miesiąc próbny po powrocie, tak? Bo taka jest zasada, taki jest regulamin. I mi ten miesiąc minie 3 maja, tak? 3 maja to jest święto, więc nie będę pisał do administracji, bo oni pewnie będą na grillu. <laughs> No i wiesz, no co, no więc mówię wam, że będzie 5 lub 6 maj, no gdzieś subskrypcja, ale na logikę tak, no przecież jakbym miał już dostępne subskrypcje, to bym je kurwa aktywował. Tak siedzę w domu i tak, zarobiłbym 1000 subskrypcji w jeden dzień, ale nie, ty, chuj, nie dawajmy tych subów, chuj z tą kasą, chuj z tą kasą, chuj z tymi subami. No nie, no tak nie ma, widzowie, no, czekam na nie. Czy idzie skminić jakiś sensowny rower do 2000? No jeśli za 2000 kupisz sobie czarnego wana, kominiarkę, to na pewno skminisz jakiś sensowny rower. No, musi się przyzwyczaić, bo zostaje z tym mikrofonem na dłużej, no. Zapłacili. 5 koła za każdego streamka z tym majkiem i musi go widać troszkę. Więc streamek, streamek, streamek i się kredyt spłaci. Przepraszam, no muszę się kurwić w tym internecie. Skoro streamuję z pasji, to muszę skądś indziej ciułać kasę. Przepraszam, widzowie. Ale niestety ten mikrofon z nami zostaje do końca już. Nawet srać mi się nie chce, <laughs> kurwa, rzeczywiście przestało mi się chcieć srać. Ej, a może oszukałem organizm, ty? Może oszukałem organizm, że mi się chciało srać, tak? Po pierwszej kawie. Ale teraz jakby zresetowałem banie i mój mózg myśli, że to jest pierwsza kawa. Albo się zesrałem, nie, nie, nie. Że to jest, <laughs> że to tak.
Chciałem puścić streamka siedząc z rodzinką, a tu już dwa razy w
Pierwsza kawa. I nigdy się już nie wysram w życiu. FIFA 17 w 1999. 54 widzów miałem. To wasi starzy to jeszcze oglądali. Kto wie, czy wasi starzy się nie kochali na moich streamach, przy moich streamach. I dzisiaj jesteś ty. Łeu, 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 kurwa, rozumiesz, o co chodzi? Ja stworzyłem Twitcha, nie mam partnera. To były czasy. Ale to jest piękne, że tyle siedzimy w tym necie, widzowie, nie? I dalej, kurwa, to samo. <laughs> Siedzi chłop i ogląda filmiki. Piękne to jest, kurwa, no. Wzruszyłem się.
What?
Dawajcie tutaj Asmura.
Co ty gadasz, kurwa, gdzie? Co? Co tu się odjebało w ogóle? Ej, co tu się odjebało?
Ich glaube, manchmal bin ich eine dunkelgraue Kirschmaus.
To jest jakiś internetowy bait. Ej, zombie odpadł.
Nicht sein. <laughs>
Jaki
Co?
No zombie wypadł, chuj tu chodzi.
Jaki boomer z niego był,
Ja
Bin ich mal raus für heute.
ja pierdolę.
zakola ukrywa, bata zęby wypluwa z mordy, nie?
Eine gute Nacht.
Ale jaja. Worldwide Business Coordination, namierzyłem, człowieku, zajebistą streamerkę, którą obserwuję.
O kurwa. Hit. A, tutaj pamiętam, bana bym dostał, tego nie odpalam. Papatki my tu z Bulbazaurem.
O kurwa, ale mocny shit, kurwa synu.
Papa, mua, siema. Yo, yo, yo i oklaski na koniec.